Hej, a więc w dzisiejszym filmie wideo na YouTubie chciałbym porozmawiać na temat bardzo często powielanego i popularnego błędu, jakim jest właśnie promowanie siebie w internecie jako akademii tylko w okresie sierpniowo-wrześniowym, próbowanie robienia naborów tylko w tym okresie, czy może ewentualnie jeszcze w styczniowym. I chciałem na początku w ogóle porozmawiać jakby dlaczego tak się dzieje moim zdaniem. Następnie przejdziemy sobie do tego, dlaczego w ogóle robiąc coś takiego tracisz potencjalnych klientów i nie jesteś w stanie stabilnie się rozwijać. I następnie przejdziemy do social proof naszych podopiecznych, którzy właśnie poza tym sezonem regularnie tworzą nowe grupy, pozyskują nowych klientów. Także może zanim zacznę, dla tych, co jeszcze mnie nie znają, nazywam się Dawid Le Quang i na co dzień zajmuję się właśnie rozwojem Akademii Pływania. Pomagamy aktualnie ponad 20 akademiom i instruktorom z całej Polski rozwijać ich biznesy, pozyskiwać klientów i tworzyć oferty. Oczywiście wszystko znajdziecie na moim Instagramie, do którego serdecznie zachęcam, aby po prostu dołączyć. Także też już bez zbędnego przedłużania myślę, że możemy przejść sobie do tematu, czyli właśnie skąd to się w ogóle wzięło. I według mnie jest to po prostu sprecyzowane tym, że według wielu osób, które już prowadzą te biznesy naprawdę wiele lat, okres ten sierpniowo-wrześniowy, no to był okres, kiedy te dzieci właśnie szły do szkoły, już miały swoje grafiki i tak dalej, i tak dalej. I nie zrozumcie mnie źle, to nadal jakby występuje. Natomiast też trzeba pamiętać, że te grafiki i te plany lekcji i tak dalej tych dzieciaków się zmieniają. Ten rynek też się również zmienia. Przykładowo, sam pewnie, jeżeli to jesteś właścicielem akademii i to oglądasz, jesteś w stanie stwierdzić i zobaczyć, że w przeciągu tak naprawdę kilku lat na Twoim basenie otworzyło się kilka dodatkowych akademii, czy są dodatkowi instruktorzy, którzy prowadzą też swoje zajęcia, więc konkurencja tutaj jest ogromna. I w momencie, kiedy pozyskujesz tak naprawdę tych klientów tylko w sierpniu i wrześniu, hamuje Cię to tak naprawdę w rozwoju. Z prostej przyczyny. W momencie, kiedy robisz to tylko raz, może dwa razy do roku, ograniczasz siebie, tracisz tak naprawdę 40% rynku. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że przede wszystkim w momencie, kiedy pozyskasz, załóżmy we wrześniu, 50 klientów, bazujesz cały czas na tych starych, na tych klientach, których pozyskałeś w jednym miesiącu. Nie masz stałego dopływu nowych osób, aby tworzyć nowe grupy. Bazujesz tak naprawdę potem na poleceniach, na jakichś osobach, które z doczepki chciałyby się do Ciebie dołączyć do Twojej grupy, czy wejść po prostu na zajęcia. I summa summarum, tak naprawdę w jednym miesiącu odejdzie Ci 5 klientów i przyjdzie 5 kolejnych, w drugim miesiącu przyjdzie Ci dwóch klientów, a odejdzie 5. Przez to tak naprawdę summa summarum rok do roku stoisz po prostu w miejscu i się prawdopodobnie nie rozwijasz.
Więc to jest ogromny problem i ogromne błędne przekonanie, że tych klientów poza tymi okresami po prostu nie ma. I chciałbym Tobie to przedstawić na właśnie danych, które po prostu znalazłem, które idealnie odzwierciedlają właśnie ten stan, jakim jest właśnie pozyskiwanie klientów na zajęcia, no umówmy się, dla dzieci, tak? Bo wrzesień jest głównie dla dzieci. I teraz na ekranie, właśnie gdzieś prawdopodobnie tutaj, pojawi się właśnie ekran mojego tableta, na którym pokażę Ci właśnie statystyki z takiej platformy jak Google Trends, czyli program autorski z Google'a, który pokazuje zainteresowanie właśnie danymi frazami właśnie na przestrzeni nawet i 5 lat. Więc tutaj w momencie, kiedy sobie wpiszę właśnie zajęcia dla dzieci, możemy sobie zobaczyć, jeżeli wejdziemy sobie na przestrzeni ostatniego roku, że oczywiście w tym miejscu, na samej górze, oczywiście w tym wrześniu jest największe zainteresowanie i tutaj nie ma żadnych wątpliwości. To jest okres, w którym te dzieci faktycznie są i po prostu ludzie tego szukają. Natomiast jeżeli spojrzycie na inne daty w tym wykresie, możecie zobaczyć, że na przykład załóżmy tutaj w listopadzie, pod koniec listopada tak naprawdę, to zainteresowanie jest na skali od 0 do 100 na poziomie 405. Co to oznacza? To oznacza to, że tak naprawdę to zainteresowanie nadal jest i to zainteresowanie jest tak naprawdę bardzo duże. Więc każdego tego miesiąca, kiedy sobie tutaj przejrzysz, tracisz tak naprawdę od 24 nawet do 50% rynku, który mógłby być w Twojej akademii. I dlatego to jest tak ważne. Jeżeli chcesz się rozwijać, jeżeli chcesz rozwijać swój biznes, to musisz przede wszystkim pozyskiwać tych klientów cały czas, podczas całego, całego roku, bo wtedy zagwarantujesz sobie tak naprawdę stabilny, stabilny rozwój, dzięki czemu twój biznes po prostu będzie więcej zarabiał, będziesz mógł zatrudnić kolejnych instruktorów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli patrzysz na ten wykres, no to to po prostu jasno widać, czarno na białym po prostu, ile tak naprawdę tego rynku tracisz. I pomyśl sobie teraz w ten sposób, że jeżeli twoja konkurencja nie działa w tym okresie, ale ty zaczniesz działać, to zobacz, ile możesz zyskać właśnie w tych innych miesiącach. Bo wrzesień charakteryzuje się również tym, że okej, jest też duże zainteresowanie, ale też na przykład właśnie w kontekście marketingu oczywiście jest bardzo, ale to bardzo duża konkurencja. Więc tak naprawdę koszt pozyskania jednego klienta we wrześniu jest o wiele, o wiele droższy w porównaniu do innych miesięcy, ponieważ konkurencja, która powiedzmy nie ogląda tego filmu i nie zdaje sobie sprawy z tego, że w innych miesiącach można tych klientów pozyskiwać, działa tylko i wyłącznie w tym wrześniu.
to wszystkie tak naprawdę inne instytucje, które świadczą usługi tak naprawdę pozaszkolne dla dzieciaków, konkuruje w tym miesiącu. Dlatego jeżeli chcesz zmienić coś w swoim biznesie, chcesz go rozwinąć, chcesz zatrudnić nowego instruktora, chcesz wynająć nowe tory i tak dalej, zwiększyć ceny, to najlepiej zrobić to właśnie w innych okresach, a nie tylko wrześniu. Więc jeżeli chcesz się rozwinąć, no to oczywiście zastanów się nad tym, czy właśnie warto inwestować w taką reklamę właśnie w innym okresie, ponieważ coraz częściej słyszę od osób, z którymi rozmawiam, z właścicielami akademii, że ten wrzesień to będzie idealny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast musisz wiedzieć, że jeżeli chcesz odpalić marketing właśnie we wrześniu, to ten koszt pozyskania klienta jest o wiele, o wiele droższy. Więc skup się na tym, aby pozyskiwać klientów regularnie. Nie muszą to być spore budżety na przykład reklamowe, czy na Facebooku, w Google'u, na TikToku i tak dalej, i tak dalej. Tak? To mogą być mniejsze budżety, ponieważ też Facebook nie będzie od Ciebie tego wymagał w tych innych okresach, tak? Ponieważ konkurencja na tym rynku podczas właśnie poza tym wrześniem i tak dalej jest o wiele, o wiele mniejsza, więc ten koszt pozyskania klienta również jest po prostu mniejszy. Więc mam nadzieję, że Tobie to wytłumaczyłem. I teraz chciałbym przejść właśnie też do efektów naszych klientów. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o efekty naszych klientów, wszystkie efekty, które publikujemy, są tak naprawdę z każdego miesiąca, poza tak naprawdę wrześniem. We wrześniu również prowadziliśmy kampanie reklamowe, natomiast nie jest to powód do chwały, ponieważ tak naprawdę wszyscy wtedy się próbują po prostu o to bić. Dlatego serdecznie zapraszam Ciebie, drogi widzu, do tego, abyś właśnie wszedł na mój profil na Instagramie, przejrzał moje poprzednie treści na YouTubie, ponieważ tam właśnie pokazuję wywiady z naszymi klientami, efekty naszych działań, gdzie właśnie pokazujemy, jak prowadzimy skuteczne kampanie i nie tylko kampanie oczywiście, aby tych klientów regularnie pozyskiwać, tworzyć nowe grupy czy zatrudniać nawet kolejnych instruktorów. Dlatego jeżeli jest to coś, co Cię w ogóle interesuje, jeżeli chcesz rozwinąć swój biznes i przede wszystkim jeżeli chcesz regularnie pozyskiwać nowych klientów do swojej akademii, to proszę Cię, kliknij link poniżej i zapisz się na darmową konsultację ze mną, na której porozmawiamy, jak możemy, czy w ogóle możemy wprowadzić u Ciebie właśnie maszynę do tego, aby regularnie pozyskiwać nowych klientów, nawet właśnie poza wrześniem. I dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego wideo do końca, jeżeli tutaj dotrwałeś, i mam nadzieję, że było to dla Ciebie po prostu wartościowe. Także dziękuję i do usłyszenia w kolejnym wideo.